Panie trenerze, gratulacje. Wygrany pierwszy mecz ze Spartą Złotów 3-1 w finale trzeciej ligi. Jak pan oceni ten mecz dzisiaj?
No, bardzo trudne emocjonalnie. Kibiców jak na Orlen Lidze, cała hala zapełniona, no na trzeciej lidze to się bardzo rzadko zdarza. No, są kibice, no ale tutaj to faktycznie ja własnych myśli nie słyszałem. Do dziewczyn się krzyczało, one w ogóle nie słyszały, w ogóle widać było, że no, z jednej i z drugiej strony bardzo dużo emocji było takich, bo na pewno jedna i druga jeszcze lepiej potrafi grać i o tym dobrze wiemy. I Złotów bardzo dobrze gra, ale dzisiaj no, było kto wytrzyma bardziej te emocje. No, moje dziewczyny bardziej to dały radę, sobie z tym poradziły. No.
Wynik 3-1, punkty, sety w punktach z małą przewagą, ale z mojego punktu widzenia w rewanżu może być różnie. To nie macie jeszcze tego mistrzostwa pewnego.
No ja zrobiłem odprawę na koniec, znaczy odprawę, żeby, ale ostatnio cały czas to powtarzam, bo mieliśmy już taki przypadek, nam się zdarzył, że właśnie to chodzi. No, w sporcie totalna pokora, w siatkówce to już w ogóle nigdy, jeśli ktoś mówi, że z góry jest pewny, to ma same reprezentantki Polski ewentualnie, ale tak to pokora i tak, my tylko wygraliśmy mecz, ale jeszcze nie wygraliśmy całych dwóch spotkań, żeby mieć złote medale. Na razie cieszymy się z dzisiejszego dnia, ale niedziela jest niedzielą i postaramy się tym bardziej na własnej hali, bo nie ukrywam, tu nam się trudniej gra, bo jednak jest no, troszkę inna ta hala. No nic, ale będziemy walczyli.
W przypadku zwycięstwa, czy SPS Volley Piła jest gotowe na drugą ligę?
<laughs> Nie, znaczy nie wiem, w ogóle nie zostawiła się tutaj, ktoś mnie też pytał i no nie wiem, czy jeszcze już sportowo jesteśmy na tyle młodsze roczniki są na tyle sportowo przygotowane i mentalnie, żeby udźwignąć jednak ciężar drugiej ligi.
No trudno, żebym o to nie zapytał.
To jednak jest wyższe, tym bardziej, że my jako klub mamy w założeniu i tym będę konsekwentny, bo zawsze starałem się być konsekwentny. My jeśli będziemy grali drugą ligę, to tylko młodzieżą. Ja nie chcę grać, choć mimo wielu swoich wychowanek i nie miałbym z tym problemu, i nawet wiem, żeby mi pomogły władze tam powiatowe czy gdzieś tego, ale ja właśnie o to chodzi. Chciałbym rozwijać te młode dziewczyny, które przychodzą ze swoimi marzeniami. No nic, no chcemy znów się dochować dziewczyn z Piły, które będą miały orzełek na piersiach.
No właśnie, bo w tej trzeciej lidze ile macie seniorek w składzie?
Nie mam żadnej. My nie gramy, dlatego jeszcze raz konsekwentni jesteśmy do bólu. Są tutaj i młode kadetki, tak jak Kasińska jeszcze w tamtym roku była młodziczką. No nic, na talenty się trzeba stawiać. Ona, mimo że tutaj cały, wiem, że dużo więcej potrafi, na treningach nieraz jest fantastycznie, ale właśnie o to chodzi, jak w stresie pracujemy, jak w trudnych sytuacjach i ta Dominika Kasińska, która jeszcze pogra, Troszeczkę w tych młodzieżowych, mam nadzieję, no swoją drogą jest reprezentantką Polski w swojej kategorii wiekowej. Była ostatnio na konsultacjach w Szczyrku, dlatego no nic, my jesteśmy konsekwentni. Ja wiem, jedziemy teraz, zadane pytanie, bo można by było się jedno przykładowo, nie wiem, wzmocnić jakąś tam super stranieri dziewczynę. No nic, my pojedziemy na półfinały, ale my się nie wzmacniamy. My gramy naszą młodzieżą, bo to one ugrały. I one muszą mieć frajdę. Jak będę już na 1000% pewny, no to wtedy można jakieś tam ruchy robić, ale no, bo wiemy, że najtrudniej jest awansować, bo może nieraz łatwiej jest się utrzymać i można wtedy to młodzieżą grać. Awansować jest trudno. Mam nadzieję, że te przepisy właśnie będą takie, że tylko można już jedną z tego co wiem zmianę medyczną zrobić, a nie tak jak ostatnio, bo to zabijało w ogóle sens rywalizacji dla mnie. Dobrze, że już jedna. Uważam, że w ogóle nie powinno być. Tak jak właśnie w tej składzie się gra, tak powinno się grać do końca i te dziewczyny zasłużyły, bo przechodziły różne etapy poprzez płacz, poprzez wielkie szczęście, ale najważniejsze, że mają charakter, bo to właśnie pokazuje, że potrafią. Ja z ćwierćfinałów, jak wracaliśmy zbici, bo nie zagraliśmy w ogóle własnej piłki, ale 2 dni żeśmy gryźli to w sobie totalnie, było przerwa od treningów, jak się spotkaliśmy, powiedzieliśmy, że to nas musi czegoś nauczyć. Że, no i się uczymy tego, że żeby się podnosić po przegranych, nie?
Jeszcze ostatnie pytanie, struktura klubu, czyli na czym wy bazujecie swój nabór, swoją rekrutację do drużyny?
No my jest już, my chcemy dążyć do tego, żeby naprawdę, no nie wiem, tam 80% to była Piła, ewentualnie okolice, tak jak mamy tam, no jest tutaj Julka Cokul ze Złotowa, no ale to jest jak okolica. To nie ktoś chce do nas przyjść, to jak najbardziej jest Szamocin, który tam, nie wiem, 15 kilometrów, ale ogólnie Piła.
A jakby się ktoś do was zgłosił z Polski? No załóżmy, jest dziewczynka w Krakowie i chce grać.
Nie, przyjmujemy, znaczy przyjmujemy, ale już my nie szukamy. My w ogóle nie szukamy. Dosłownie, nie szukamy, jak to się mówi, ktoś się zgłosi i widzimy, że ma fajne serducho czy coś. Okej, pewnie, bo my też tak do końca każdy po to trenuje, żeby wygrywać, żeby mieć wyniki, ale też nie do końca, żeby nie zabić tej prawdziwej siatkówki, czyli tej trochę radości. I to, co młodość ma, i z tym będziemy walczyli, żeby właśnie tak klub u nas powstawał, a mamy naprawdę bardzo ciekawą młodzież, właśnie teraz młodzice. Bardzo jestem ciekawy, jak przyjdą do Szkoły Mistrzostwa Sportowego z parametrami, z możliwościami. Mówię, z pokorą będziemy dubali. Dewizą klubu jest to, że może nie będziemy mieli wielkich na arenie już na arenie między ogólnopolskiej wielkich sukcesów, ale chcemy się dorobić tego, żeby te poszczególne super dziewczyny miały okazję wysoko grać. I to jest główny nasz cel. Mówię, orzełek na piersiach lub żeby poszczególne dziewczyny mogły zagrać w Orlen Lidze. I to jest podstawa naszego klubu.
Dobrze, tego życzę i dziękuję, bo już tu pana wywoływali.
Tak jest. <laughs> Dzięki, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Panie trenerze, przegrana 1-3 w pierwszym meczu, ale z tego co obserwowałem, to wynik dwumeczu jeszcze nie jest rozstrzygnięty. Jak to oceniasz?
Na pewno nie, będziemy walczyć w niedzielę. Szkoda tutaj u nas niestety pierwszego seta, który był zakończony na przewagi i którego uważam my powinniśmy dowieść po swojej stronie tabeli. Niestety tak się nie stało. Mimo wszystko bardzo doceniamy zespół z Piły, bo jest zespół mimo wszystko od nas bardziej doświadczony i chyba bardziej fizyczny, co dzisiaj było widać. Postaraliśmy się, ale nie wystarczyło dzisiaj, ale myślę, że wszystko jest otwarte w przyszłym tygodniu w Pile.
Ja przyznam, że jestem pierwszy raz w Złotowie od bardzo długiego czasu i to, co się działo na trybunach, to jest wow. To tylko dzisiaj z okazji finału, czy tak macie zawsze?
Dzisiaj no, myślę, że było ponad 400 osób spokojnie, bo trybuny pomieszczą 550, więc prawie wyglądało na to, że są pełne. Na co dzień, jeżeli mamy ten mecz taki powiedzmy rundy zasadniczej czy kadetek, hala wypełnia się gdzieś w połowie, więc dzisiaj było tak troszeczkę bardziej ekstra. Ale na pewno to są nasze trybuny, przy nich czujemy się dobrze i to na pewno nie tylko na nas, ale właśnie na osobach przyjezdnych robi zawsze wielkie wow, także brawa dla kibiców.
Pytałem o to trenera Zapaśnika, zapytam też ciebie. Wy chcecie grać w drugiej lidze? Bo
Chcieć, a móc to są dwie różne rzeczy i o to się wszystko będzie rozchodziło. Niestety, jakby to powiedzieć, nie chcemy doprowadzić do sytuacji w tym klubie, w którym nie nadążymy finansowo za rozwojem sportowym. I to organizacyjnie najpierw musimy ogarnąć, musimy się do tego przygotować, bo jak historia siatkówki pokazywała, często ktoś chwytał się i rzucał z motyką na słońce, a potem wychodziło jak wychodziło, że nie dogrywał sezonu do końca. Tego na pewno nie chcemy, bo głównie zależy nam na tym, żeby jednak rozwijać tą młodzież. Nie wiem, czy w tym momencie będzie nam ta druga liga potrzebna tutaj w Złotowie, aby te dzieciaki ogrywać. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość, zobaczymy, co przyniesie ewentualnie wsparcie z władz miasta, bo na pewno to jest bardzo istotne. I liczymy na to, że to wsparcie będzie znacznie większe, żebyśmy właśnie mogli się rozwijać, żebyśmy mogli zrobić ten awans do drugiej ligi. Co tu dużo mówić, no, wcześniej rozmawialiśmy z dziewczynami w szatni, że liczyliśmy na to, żeby nie być ostatni w tej lidze. Gramy w finale, więc jednak pokazujemy, że ten potencjał w Złotowie jest, że ta ciężka praca popłaca i będziemy chcieli na pewno z tej pracy korzystać.
mówi, że niekoniecznie druga liga, ale jakie są plany w ogóle Sparty Złotów na najbliższy rok, 2, 5, 10?
Na następny rok cały czas się wahamy, myślimy, kombinujemy, co tu zrobić, aby dać tym dzieciakom jak najwięcej gry, jak najwięcej frajdy z tej gry i żeby nie przestrzelić gdzieś w jakichś kategoriach, bądź nie przestrzelić z trzecią ligą, chociaż wychodzi na to, że jednak pasujemy do tej ligi, wydaje mi się. Zobaczymy, co przyniesie czas. To mówię, będziemy kompletować zespoły, te zespoły się mogą zmienić, część dziewczyn może odejść, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. 5 lat, Wtedy druga liga, to na pewno, bo ile można się machać po trzeciej lidze, na pewno będziemy chcieli to rozwijać na tyle, żeby to szło w takim kierunku. Miejmy nadzieję, że wtedy już miasto będzie szło naprawdę z nami w jednym kierunku i pomoże nam w tym, żeby te cele osiągnąć właśnie, żebyśmy się czuli spokojnie, organizacyjnie i żebyśmy mogli ten rozwój po prostu spożytkować i tą ciężką pracę, co tu dużo mówić. Na razie nie do końca czujemy się na tyle pewni, żeby to właśnie robić w ten sposób, ale myślę, że będziemy do tego dążyć. 10 lat? Kto wie, znajdzie się sponsor, pierwsza liga, kto wie. Myślę, że Złotów bardzo za tym tęskni, także fajnie by było, żeby to kiedyś ludziom sprezentować.
Nie, Złotów to nie jest metropolia, piękne miasto, ale nie metropolia. Na czym budujecie w ogóle całą strukturę klubów? Skąd macie zawodniczki, skąd je rekrutujecie?
Zawodniczki mamy tylko i wyłącznie ze Złotowa i tak zwanych okolic. Myślę, że najdalsze dojazdy to Lipka i Jastrowie, więc tak naprawdę no, nie są to jakieś oszałamiające odległości. Chociaż i tak wielki szacunek dla rodziców, że dowożą te dzieciaki na treningi i mają w tym cierpliwość. Mamy nadzieję, że widzą sens w tym, żeby te dzieciaki tutaj do nas wozić. Tak na dobrą sprawę powiem szczerze, że właśnie wykorzystujemy to, że Złotów jest na tyle niedużym ośrodkiem, że na razie sprawdza nam się marketing szeptany i niewiele musimy robić w tym temacie, żeby chodzić po szkołach i zachęcać, bo jednak to, co robimy, widać. O tym.
Nie macie konkurencji.
Tak, jak najbardziej. Oczywiście, że nie mamy i na ten moment chyba nie będziemy mieli, ale to już jakby inna kwestia, jakby jeżeli ktoś by się pojawił, kto chce robić siatkówkę w Złotowie, ja myślę, że to tylko i wyłącznie rozwija, konkurencja podnosi jakość świadczonych usług, więc <laughs> może by nam to pomogło, kto wie. Ale na ten moment, no mówię, te dzieciaki zgłaszają się do nas same. Myślę, że robimy na tyle fajną pracę w mieście z dziewczętami, że oby tak dalej i żeby tych dzieciaków rzeczywiście było jak najwięcej, a na ten moment klub się naprawdę rozrasta. W tym momencie już ponad 100 dzieciaków, więc nie narzekamy na brak roboty, tak powiem.
No i wracając do meczu, ostatnie pytanie. To co, w Pile w rewanżu zwycięstwo za 3 punkty i złoty set?
Tak byśmy chcieli, do tego będziemy dążyć, a co wyjdzie, to wyjdzie. Jakby ja już na moim zespole kompletnie <laughs> nie wywieram żadnej presji, bo zrobiły co zrobiły, ten sezon na pewno będą wspominały bardzo dobrze, bo wszędzie, gdzie nie przyłożyliśmy palca, tam zrobiliśmy coś ponad stan i coś ponad to, co zakładaliśmy. Więc może przychodzą te momenty teraz, w którym jesteśmy smutni, bo Olsztyn nie poszedł tak jak należy, bo Turek nie poszedł jak należy, teraz trzecia liga, w finale porażka, ale za jakiś czas będziemy to doceniać, bo to były fajne przygody, gdzie będę to wspominał bardzo długo, że w 3 lata przechodzimy z amatorskiej ligi, gdzie nie potrafiliśmy ugrać seta w Osieku, do finału trzeciej ligi, więc myślę, że i to tymi samymi dziewczętami, więc myślę, że to jest coś, co jest fajną historią dla nich i mam nadzieję, że zostanie to z nimi na całe życie.
Dobrze, dziękuję i powodzenia dalej.
Dziękuję bardzo.